Cześć, pokażę Ci, jak w łatwy i szybki sposób będziesz mógł skorzystać z promocji paliwa na stacjach Orlen za pomocą specjalnej karty Orlen Klub Witaj na swoim telefonie. Także po dokonaniu każdej płatności będziesz mógł zeskanować swoją aplikację, swoją kartę, no i dzięki temu nie dość, że dostaniesz punkty za tankowanie, to jeszcze po prostu te paliwo będzie w tym przypadku o trzydzieści groszy tańsze. No więc, moi drodzy, początkowo oczywiście udajemy się do sklepu Play na naszym telefonie, także uruchamiamy aplikację Sklep Play, no i oczywiście szukamy aplikacji Orlen Vitay. Szukamy aplikacji, oczywiście instalujemy tą aplikację, to jest ta aplikacja, o którą się aktualnie rozchodzi. Nie waży zbyt wiele, pobieramy ją w porządku. Następnie, moi drodzy, otwieramy samą aplikację, no i przechodzimy do takiej prostej, a zarazem szybkiej rejestracji. No i moi drodzy, jesteśmy. Aplikacja mi się uruchomiła. No i tutaj mam komunikat, aby zalogować się lub dodać kartę Witaj, zaakceptuj regulamin. Ok, w porządku. No i moi drodzy, mamy samą aplikację. Następnie mamy parę opcji. Pierwsza to jest aktualnie zaloguj się za pomocą naszego aktualnego konta. Następnie dodaj kartę bez rejestracji lub po prostu zarejestruj się. Jeśli nie posiadacie żadnej karty yy, Orlen, no to oczywiście wybieracie opcję zarejestruj się. Jeśli posiadacie już taką kartę, którą otrzymaliście na stacji benzynowej, no to oczywiście możecie op- wybrać opcję dodaj kartę bez rejestracji, jeśli takiego konta nie chcecie rejestrować. A jeśli, moi drodzy, macie już konto, bądź mieliście na innym telefonie, to zawsze możecie zalogować się za pomocą już istniejącego konta. Ja pokażę, jak to wygląda dla osób, które takiej karty nie posiadają. W tym poradniku także wybieramy opcję zarejestruj się. Natomiast dla osób, które no już mają taką kartę, to tylko wybieracie opcję dodaj za pomocą karty i tutaj, moi drodzy, skanujecie telefonem tą kartę, którą macie. Także tak mniej więcej to wygląda, lub po prostu możecie wprowadzić numer karty ręcznie i tą kartę dodajecie. Prosta, łatwa instrukcja. No ale tak jak mówiłem, dla osób, które nie mają takiej karty, no a też nie chce im się udawać aktualnie na stację, wolą sobie to w domu zrobić, no to wybieramy opcję zarejestruj się. Ja dużo gadam, bo i tak aktualnie widzicie jest proces ładowania, więc po co nam się cicho, jak mogę gdzieś tam parę słów rzucić. No i moi drodzy, tutaj mamy opcję rejestracji, czyli tak, którą opcję wybierasz? Posiadasz kartę Witaj, Super Witaj, tak dalej. Jeśli posiadacie taką kartę, to wybieracie opcję wybierz. Jeśli nie posiadacie żadnej karty, no to możecie dołączyć do tego programu teraz, powiedzmy z telefonu czy, czy na komputerze, także wybieracie opcję wybierz, jeśli nie posiadacie nic w tym zakresie. Następnie, moi drodzy, musicie podać parę danych, czyli tak, początkowo, moi drodzy, wybieracie płeć, następnie podajcie imię, następnie nazwisko, datę urodzenia, jak widać to są takie wszystkie podpunkty, które trzeba uzupełnić, bo przy każdym jest gwiazdka. Ulicę również musimy podać, numer domu niestety też musimy podać, kod pocztowy również jest obowiązkowy, miejscowość również też jest obowiązkowa. Następnie, moi drodzy, akceptujemy regulaminy oraz te zgody, które tam aktualnie macie.
E, tutaj oczywiście możecie odróżnić te zgody od tych marketingowych, no bo jak widać tu jest trochę tych marketingowych, nie wiem, czy wszystkie są, e, wymagane, chyba, chyba nie wszystkie, ale nie mam pewności, już nie będę tego sprawdzał. Następnie, moi drodzy, wybieracie opcję akceptuję. No i moi drodzy, mamy kolejny punkt. Następnie musimy podać nasz adres e-mail, hasło oraz potwierdzić samo hasło. Gdy to zrobimy, to oczywiście wybieramy opcję akceptuję. No i moi drodzy, mamy to. Następnie przechodzimy do procesu aktywacji naszego konta, czyli udajemy się na nasz adres e-mail, na który zarejestrowaliśmy konto, no i klikamy w link potwierdzający i aktywujący nasze konto. Gdy to zrobimy, no to przechodzimy dalej. No i moi drodzy, jesteśmy. Po aktywacji konta i ponownym zalogowaniu się do aplikacji, jak widzicie, mamy już dostępny kod kreskowy. To za pomocą tego kodu kreskowego będziecie mogli skanować aplikację podczas dokonywania opłat na stacji benzynowej. Także w taki to łatwy i szybki sposób, moi drodzy, skanujecie aplikację, co też przełoży się na obniżenie ceny waszego paliwa o trzydzieści groszy. Pamiętajcie, że ta promocja aktualnie ma trwać do końca wakacji. Nie wiem, jak to będzie później, więc jeśli oglądasz ten materiał we wrześniu, w październiku, to weź pod uwagę to, że ta promocja po prostu mogła już czasowo być w tym przypadku niedostępna. Jeśli ten film dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Ci miłego dnia, trzymaj się, cześć.